Cześć, witam Was w tych nie do końca wesołych czasach. No ale cóż, życie toczy się dalej. Chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać o pewnym temacie, natomiast zanim zaczniemy, jak zawsze chciałbym wam prosić, chciałbym Was prosić o rozważenie subskrybowania i lajkowania materiałów na moim kanale, o ile oczywiście uważacie, że są one interesujące. A teraz a propos dzisiejszego tematu. Chciałem pokrótce z Wami porozmawiać o grze Oathmark. Znaczy może nie tyle o grze, której de facto jeszcze nie ma, bo ma być wydana tam na początku kwietnia, natomiast o dostępnych do niej figurkach. A jako że wszedłem w posiadanie, no nie całych czterech zestawów tych figurek, ale po ramce, a z tego co rozumiem, to ramki w każdym z tych zestawów są takie same, chciałem się z Wami podzielić moimi wrażeniami na temat tych figurek, porównać je z innymi figurkami, no i generalnie jakoś tak porozmawiać na ten temat. Chciałem zacząć od systemu Oathmark, być może nie wiecie, tak bardzo krótko, to jest system Mass Battle, który zostanie wydany, tak jak mówię, w kwietniu. Jego autorem jest Stephen McCullough, o ile nie przekręcam nazwiska, autor w każdym razie Frostgrave i Rangers of the Shadow Deep. Bardzo lubiłem grać w Frostgrave, nie, nie, nie jakoś pasjami byłem zachwycony samą mechaniką, ale bardzo fajnie się grało, znaczy pewnie głównie dlatego, że mieliśmy grupę. Natomiast system mnie zainteresował, bo to pierwszy coś, coś tego typu spod pióra tego autora, to znaczy taki Mass Battle. Bardzo sceptycznie podchodziłem do tego, że mam być tam wymieszane rasy, każdy z każdym może być w sojuszu. Jakoś mi się to średnio podobało, żeby krasnoludy były w jednej armii z goblinami na przykład. Natomiast jeżeli byście mieli okazję poczytać, czy gdzieś zobaczyć tam skróty zamieszczone z tego, jak to będzie wszystko wybudowane, to trochę się do tego przekonałem, bo wygląda to nie najgorzej. Pod tym linkiem będziecie mogli znaleźć jest krótki opisany raport bitewny. Wygląda to całkiem fajnie, muszę powiedzieć, tym bardziej, że można wgrać w całkiem niedużej skali, jeżeli się tak chce. Cały system będzie wydany przez Osprey, a natomiast figurki będą wydane przez Northstar Miniatures. No dobrze, teraz w każdym razie, w takim razie przyglądnijmy się czterem podstawowym zestawom figurek, jakie będą dostępne do tego systemu. No więc zacznijmy może od ramki z ludźmi. Na ramce jest pięć figurek, tak jak widzicie, które można złożyć z bronią ręczną, z włóczniami i z łukami, co za chwilę zobaczycie. Tu widzicie broń ręczna, miecze, tak jak widzicie warhammerowe to trochę te miecze, <laughs> takie przerośnięte, tudzież twarze, znaczy w sumie są fantastyczne, takie, takie, takie bardzo grube, no przepraszam, że użyję takiego sformułowania, takich chłopów małorolnych, bardzo, bardzo mi się podobają.
Jedna, dwie, przepraszam, takie głowy w kapturze, które będą pasowały świetnie na łuczników. No i tutaj tak naprawdę rączki pod tarcze wszystkie są takie same, te kwadratowe tarcze. No i tutaj, tak jak mówiłem, są włócznie. Trochę, trochę dziwny wybór na te włócznie dla mnie, szczególnie te ostrza są takie dość, dość zabawne. No ale tam, no i oczywiście łuki. Co do samej jakości, to, to już nie będę mówił przy innych figurkach, bo wszystkie te figurki jakościowo są takie same. No nie bardzo, znaczy żadnych jakichś nadlewek znaczących nie ma. Oczywiście, no tam tu widać, o tam z boku na nodze, że tam gdzie się formy stykają, oczywiście jest trochę nadlewki, którą można lub nie, zależy jak kto lubi, zeskrobać nożykiem. Poza tym figurki no bardzo fajne, bardzo szczegółowe, no, no może nie aż tak szczegółowe jak no ten Games Workshopy powiedzmy, znaczy w sensie, że troszkę inne, te szczegóły są takie, takie grubsze powiedzmy, ale absolutnie nic tym figurkom nie brakuje, bardzo mi się podobają, bardzo mają taki feel dark age'owy, jeśli wiecie co mam na myśli, czyli takie bardzo wczesne średniowiecze. Mieszane uczucie mam co do tych desek klozetowych, <laughs> czytaj tarcz. Znaczy na początku mi się strasznie nie podobały, teraz szczerze powiedziawszy już widzę do nich zastosowanie. Znaczy no, jako tarcze oczywiście, ale taki, taki mam pomysł, który gdzieś mi się nasunął patrząc na pomalowane figurki gdzieś tam na internecie. Tutaj jedna główka, która może służyć za dowódcę, tudzież jakiś taki bardziej bogaty miecz. No i teraz długouche chłopaki, chociaż chyba uszu na tych figurkach nie widać wcale, ale to są elfy. No tu taki wybór padł na, żeby ich zrobić. No one są w sumie, cali są w kolczugach, jakieś takie bardzo szczątkowe kawałki blach na, na tych, na tych kolczugach. No ale po, po raz kolejny bardzo fajne figurki, takie smuklejsze od tych, od tych ludzi. Natomiast nie, nie, nie w jakiś sposób udziwnione, proporcje są zasadniczo bardzo, bardzo ludzkie. No co ich wyróżnia, to niewątpliwie te tarcze, znaczy od, od tych konkretnych ludzi, to jak widzicie wyróżnia ich, że no, choćby i te kolczugi, bo ludzie to tam w jakichś takich kaftanach, prawda. Tutaj to uzbrojenie takie bardzo bogatsze, te miec, miecze są takie smuklejsze, tak samo włócznie, no łuki wyglądają też na jakieś takie doskonalsze, no aczkolwiek no cóż, można było iść krok dalej w tym, to znaczy nie, widzicie, mnie się bardzo te zestawy generalnie podobają. Podobają mi się, że, że one się różnicują między sobą, ale może o tym później. Na razie przypatrzmy się tym figurkom. E, tu są jeszcze jakieś takie sztyleciki, które można dołożyć jako ekstra. No a poza tym generalnie dokładnie zawiera ten zestaw to samo, co tamten pięć figurek, broń ręczna, włócznie i łuki. No i teraz nasze ulubione nieduże chłopaki, krasnoludy. No gęby, jak widzicie, ktoś tu kiedyś napisał, że nie podobają mu się te krasnoludy, bo to tak wygląda jak gnomy ogrodowe, szczególnie te, prawda, w kapuzach, znaczy w kapturach. <laughs> Mnie się to a, a akurat absolutnie fantastyczne wydaje i bardzo mi się podoba. No widać, że tu proporcje są już troszkę inne, prawda, te nogi są takie krótkie i, i no bardzo fajnie to wygląda. Też generalnie kolczugi i okrągłe tarcze. No i tak samo mamy broń ręczną, łuki i włócznie.
Tak jak już mówiłem, no jakościowo one są wszystkie bardzo podobne. No, szczegóły są prawie identyczne, to znaczy takie dość dużo tych szczegółów, natomiast są one takie dość e, tłuściutkie. E, no i jedyne co to, to prawda te nadlewki takie na tym, gdzie formy się stykały. E, tak chłopaki wyglądają od tyłu. E, tu należy nadmienić, że akurat jeśli chodzi o krasnoludy, to jest już drugi zestaw takich ciężej uzbrojonych krasnoludów, to, są, to jest ta wersja lżejsza. No ta Beneta mi się podoba bardziej, chociaż tamtej nie widziałem z bliska, ale na, na pierwszy rzut oka te krasnoludy podobają mi się bardziej. No i ostatni z zestawów, czy z kawałków zestawów, z którym tu dzisiaj mamy do czynienia, to są orki, czy może gobliny. Bardzo tolkienowskie są. Absolutnie ubóstwiam te krzywe szable, uwielbiam, że są, uważam, że są świetnie. No gęby jak gęby, orkowe, no widzicie, jakieś tam krzywe mordy, <laughs> które można, prawda, pomalować różnokolorowo. Tak jak mówię, bardzo mi się tak o, o, o tolkienowsko te, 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 te gobliny kojarzą, znaczy gobliny. Wiecie, jeżeli podchodzi do tego tolkienowsko, to tak naprawdę rozróżnienie pomiędzy orkiem a goblinem u Tolkiena jest żadne, to znaczy to tylko nazewnictwo. To w filmach było większe rozróżnienie, natomiast w samej e, e, tolkienowskiej prozie generalnie to tylko było, że wymiennie te nazwy prawie były używane, ork, goblin. No i tak samo łuki, włócznie, no te orki i, i broń ręczna, te orki, przepraszam, gobliny e, mają taki no bardziej poszarpany oczywiście widok. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba to, podobają te tarcze, które, które wybrali, takie, takie pelta. <laughs> E, no i te bardzo różne pancerze, e, świetni są, naprawdę są świetni. E, tu też można dodać, że jest już drugi zestaw tych goblinów na wilkach. Wygląda bardzo fajnie, chociaż malowanie na internecie tego jest, te wilki są takie dość masywne i, i, i nie wiem, do, co do wilków mam mieszane uczucie, natomiast myślę, że lepsze malowanie na internecie, to wszędzie one są jakieś tak wymalowane na czarno, tak to wygląda dość nieciekawie. Przy lepszym malowaniu by się ten zestaw z wilkami prezentował lepiej, no dobra, ale nie o tym zestawie tu mowa. No i to były cztery ramki e, tych figurek. Tutaj widzicie, jak te figurki się mają do siebie wzrostowo. No jak widać, goblin jest najmniejszy, chociaż on jest najmniejszy dlatego, że no ma tą głowę taką mał, małpi kark, nazwijmy to. Bardzo mocno posunięto między ramionami. Gdyby miał ją normalnie, to byłby wysoki jak elf. Ale jest też taki dość smukły. Krasnolud, wiadomo, jest następny, chociaż to jest kawał chłopa. To jest taki naprawdę duży krasnolud. <laughs> I, i oczywiście człowiek trochę wyższy niż krasnolud i elf. Elf, no nie wiem, może przez ten hełm jest wyższy, no ale sprawia wrażenie w każdym razie wyższego, natomiast widać, że jest taki smuklejszy w ramionach i w tym niż człowiek. Tak jak już mówiłem, bardzo podoba mi się to rozróżnienie, w sumie takie na style, aczkolwiek powiem tak, że można było iść trochę dalej. Zamieszczę link do filmiku, gdzie koleś Rzeźbi tego elfa, to znaczy dorabia mu trochę pancerza, robi z niego takiego cięższego. Fantastycznie to zrobił, możecie sobie rzucić okiem. Niestety na kanale tego, tego pana znajdują się tylko dwa filmiki. Absolutnie bym chciał, żeby robił filmików więcej takich, jak tam umieścił. No nie wiem, bo nie mamy jeszcze drugiego zestawu do elfów. Nie wiem, jaki będzie drugi zestaw elfów. Czy to będą jakieś cięższe elfy, czy konnica elfia, czy lżejsi łucznicy wręcz. Zobaczymy. No w każdym razie na razie mamy takich, takie elfy. No i tak jak mówię, wydaje mi się, że można było pójść krok jeszcze dalej w tym rozróżnieniu, prawda? Jakieś takie bardziej, że tak powiem, obłe kształty tym elfom, te miecze troszkę inne zrobić. On, oni się różnią, natomiast mogliby się różnić jeszcze. Szczególnie chodzi mi nawet o tą zbroję. Faktycznie te elfy mogły być bardziej uzbrojone lub krasnoludy mogłyby być bardziej uzbrojone. Chociaż no, na dobrą sprawę krasnoludy są, biorąc pod uwagę ten drugi zestaw, który jest cięższy. No i tutaj porównanie z innymi, z innymi figurkami, jak to wychodzi wzrostowo i, i wielkościowo. Czyli patrząc od strony lewej, patrząc od strony lewej mamy oczywiście tego goblina Oathmarkowego z Northstar Miniatures. Dalej mamy krasnoluda od Ścibora. Dalej mamy, no jak widać, krasnoluda Oathmarkowego, który o dziwo jest większy nawet niż ten ściborowy. Znaczy on nie jest większy. On jakby mu tą obciąć tą podstawkę ekstra plastikową, to byłby w zasadzie tego samego, tego samego wzrostu. Dalej mamy Hobbita czy Niziołka z Atlantis Games, tak, z tego plastikowego, fantastycznego zestawu. Dalej jest Human Warrior z, z, z Frostgrave, przepraszam. No i dalej jest Oathmarkowy Human, dalej jest następny Frostgrave'owy Barbarzyńca, później mamy Elfa, który stoi z kolei, tego elfa Oathmarkowego, który z kolei stoi koło elfa z Mantic Games i dalej stoi Wiking z Victrixa. Nie bardzo wiedziałem, z czym porównać tego goblina, bo on absolutnie no, nie nadaje się do porównywania z jakimiś Games Workshopowymi, znaczy Warhammerowymi. Natomiast o, widzicie, jeżeli go porównać do tych figurek do Władcy Pierścieni, to on całkiem dobrze by się z nimi prezentował. No i tutaj porównanie człowieka do kapitana Games Workshopowego, ogra Games Workshopowego. No to akurat jest dość duża figurka, jeśli chodzi o Games Workshopy. Jak już jak często powtarzam, Games Workshop pomiędzy sobą nie jest w stanie utrzymać skali, no więc ten Oathmarkowy chłopak no, jest zdecydowanie mniejszy. Nie mówiąc już o stylu, że jest całkiem inny. No ale jak tu postawimy na przykład inną figurkę Games Workshopową koło niego, to już jest całkiem w porządku. W sumie mógłby być nawet kapitanem tych, tych Oathmarkowych chłopaków.
To porównanie krasnoluda do, do dużej figurki Games Workshopowej. I, i to, ta skala, w tej skali mi się to bardzo podoba. To znaczy ten krasnolud, ten krasnolud jak dla mnie to jednak do oathmarkowych figurek powinien być trochę mniejszy, bo jest wielkim krasnoludem. No, może tak być lorowo w, w tym wszechświecie, prawda? E, natomiast tu do tego człowieka wygląda świetnie. No tu jest Games Workshopowy krasnolud. Nie mam żadnych nowszych Games Workshopowych krasnoludów. E, no więc no widać, że ten jest małym knypkiem do <laughs> tego oathmarkowego. E, swoją drogą niechcący ta poza wygląda świetnie. A, tego krasnoluda. I tu jeszcze te figurki, prawda, z tarczami. E, tak się mniej więcej prezentują. No, oczywiście to jest wszystko dość przypadkowe na razie ułożenie moje. E, te kwadratowe tarcze, tak jak mówiłem, ludzkie nie bardzo mi się podobały. Nie wiem, czy to ma być taki vibe jakichś legionistów, no tak jakoś to nie, nie, nie tego. E, ale, ale gdzieś widziałem fajnie na internecie zrobione, że z tymi kwadratowymi tarczami ktoś zrobił e, e, prawda, włóczników, natomiast okrągłe tarcze im dał, robiąc z bronią ręczną. I pewnie jakby, jeżeli będę robił jednostki z tych figurek, to te, też bym tak zrobił, bo podobał mi się ten pomysł. E, tutaj jest zamiana tarcz, bo przez chwilę mi się wydawało, że to lepiej by ten krasnolud z tą kwadratową wyglądał, a człowiek z normalną okrągłą, ale pff, a czy ja wiem. To znaczy, czy ja wiem, czy krasnolud lepiej z nią wygląda? Nie wiem, nie, nie, jakoś generalnie nie pałam miłością do tych kwadratowych tarcz, ale no już tak jakoś się do nich przyzwyczaiłem. Będzie w porządku. A i tutaj jeszcze coś, co wydawało mi się, że będzie lepiej ze sobą współdziałało, to znaczy wydawało mi się, że te Northstar e, e, figurki do Oathmarka będą się świetnie z Oathmarko, e, znaczy, przepraszam, z Frostgrave'owymi e, maczowały. Natomiast no, maczują się, ale nie tak świetnie. Po prawdzie te mm, Oathmarkowe figurki są bardziej rysunkowe jakby. Tutaj mamy y, pierwsza figurka, ta po lewej, to jest korpus żołnierza z Frostgrave'a i, i, i po czym ręce i głowa są z figurki Oathmark. No i nie wygląda to źle, no natomiast są większe te rzeczy, znaczy, tak, znaczy przerysowane. Twarz jest większa, dłonie, ten, ten miecz też jest większy. O, tutaj dla porównania Oathmarkowa figurka, no nie wiem, czy to dobrze tu widać, ale no zdecydowanie rysy twarzy ma, ma, ma smuklejsze. No a ten najbardziej z prawej, czyli to jest z kolei Oathmarkowy korpus i ręce i, i głowa od barbarzyńcy, no wyszedł tak, tak średnio, ale to chyba też wynika z pozy tej figurki. No w każdym razie trochę, trochę miał, ma, małpiaście wygląda. Szczególnie ta jego lewa ręka bez broni na tej figurce wygląda taka no trochę przydługawa, no nie jest to. Natomiast ten środkowy wygląda elegancko, mimo to, że jednak trochę się różnią, że tak powiem, grubością szczegółów czy przerysowaniem pewnych charakterystyk. Czyli, no tak jak mówię, ci ludzie Oathmarkowi są tacy dość rysunkowi, nazwijmy to. Nie zmienia do tego, że bardzo mi się podobają. I to już wszystko na dzisiaj. Ja dziękuję, jeśli doczekaliście do końca. Żegnam się z Wami i do następnego razu. Hej!